To jest temat troszkę niejasny, również chyba dla specjalistów. Co to jest materia, to z grubsza rzecz biorąc wiemy. To jest to, co wokół nas jest, wszystko, co możemy zmysłami jakoś zbadać. No. Natomiast antymateria, to pojęcie się rozwijało i zrozumienie z latami się troszkę zmieniało. Więc ja bym chciał powiedzieć troszkę o tym, co to jest, gdzie to jest, po co nam to i ile kosztuje. Co to jest, to jest najtrudniejsza sprawa. Materia, tak jak ją tu rozumiemy, składa się z cząstek elementarnych, które są połączone w atomy. I te atomy dalej tworzą materię. Tak? No i podstawowa jednostka, ta, która jest wokół nas, to jest elektron, który krąży wokół jądra. Jądro składa się z protonów i z neutronów. I to jest podstawowa, że tak powiem, podstawowy budulec materii. Z tego robi się molekuły, komórki, stół i inne rzeczy. No. Natomiast antymateria, samo pojęcie, było związane z tym, że każda z tych cząstek składowych, które tutaj mamy, zarówno elektron, jak i jądro, tak? Zarówno elektron, jak i jądro ma pewnego kuzyna, który jest antycząstką. Otóż antymateria to jest w zrozumieniu takim powszechnym zlepek tych antycząstek. No, mamy elektron jako podstawowy element materii i jądro atomowe, natomiast do elektronu jest antyelektron i może być antyjądro. Teraz antyelektron, zwany pozytonem, jest prawie wszędzie. Prawda? Tu wokół nas, w szczególności blisko reaktora, jest tego trochę więcej. To przychodzi z nieba, tworzy się w atmosferze. Istnieje w szpitalach, w szczególności w laboratorium ciężkich jonów, w PET-cie. Natomiast antyjądro jest niesłychanie rzadkie. Niesłychanie rzadkie. Można je tworzyć w laboratoriach i istnieje. O, dziękuję bardzo. Istnieje gdzieś prawdopodobnie w kosmosie w niewielkich ilościach. Czasem do nas dociera. Otóż przez antymaterię rozumie się połączenie antyelektronu i antyjądra. I to jest bardzo trudne. Stanowi element właściwie w tej chwili kilku eksperymentów, głównie w cern. Zainteresowanie jest, powiedzmy sobie, pochodzi z wielu źródeł i ja o niektórych powiem. Zacznijmy może od pojęcia antycząstki. Antycząstka, przypuśćmy, że mamy proton. To jest podstawowy składnik jądra. To można sobie go wyobrazić z grubsza rzecz biorąc jako kulkę o bardzo małych rozmiarach, z ładunkiem elektrycznym dodatnim i z pewnym wyróżnionym kierunkiem. To jest zarówno kulka naładowana, jak i mały magnesik. I teraz w polu ziemskim ten magnes by się ustawiał, powiedzmy w kierunku, gdybyśmy mieli taki proton, w kierunku bieguna. Ale tak jak igła magnetyczna w magnesie. Teraz dla antycząstki, antycząstka jest takim sobie kuzynem antyprotonu, protonu, który miałby ładunek elektryczny przeciwny i w tym samym polu magnetycznym ziemskim on by pokazywał kierunek bieguna południowego. Miałby również pewne inne cechy przeciwne. Proton, jak w tej chwili wiemy, nie jest cząstką elementarną, on się składa z jakichś wewnętrznych składników. I podobnie antyproton się składa też z wewnętrznych składników, które pojawiają się, są antycząstkami tych wewnętrznych składników. Otóż samo pojęcie antycząstki wzięło się w gruncie rzeczy z pewnych rozważań formalnych. Mianowicie ono powstało jako pewien obiekt o charakterze matematycznym.
I no, można próbować go zrozumieć w ten sposób. Jeżeli mamy takie równanie x razy x równa się 1, to Państwo wiedzą, że x równa się 1 spełnia to równanie. X 1 razy 1 równa się 1. Natomiast istnieje jeszcze drugie rozwiązanie tego równania. Czy ktoś z Państwa je zna? Minus 1, prawda? Minus 1 razy minus 1 daje 1. Otóż jest pewne równanie podstawowe w fizyce, równanie Diraca, które opisuje na przykład elektron. I ono po pewnych przeróbkach sprowadza się do następującej sytuacji. X razy x, gdzie x jest masą bądź energią. I pojawiają się dwa rozwiązania. Jedno x równe 1, natomiast Dirac znalazł jeszcze drugie rozwiązanie, x równe minus 1, czyli cząstka o ujemnej masie i ujemnej energii. To było w latach 20. No i nie było jasne, jak to interpretować. W ogóle nie jest jasne, jak interpretować w przyrodzie liczby ujemne. To wiedzą księgowi. Liczba ujemna to jest dług. Liczby dodatnie no to 1, 2, 3, 4, 5. A liczby ujemne to właściwie jest brak czegoś. I w podobny sposób interpretowano antycząstkę, że to jest jakby jakiś brak materii, gdzieś dziura. Ta interpretacja po pewnym czasie upadła. W tej chwili rozumiemy to w ten sposób, że każda cząstka ma swoją antycząstkę, takiego brata, który powinien, czy antybrata, który też powinien istnieć i z jakichś powodów jest go mało wokół nas. No? Ale w zasadzie on ma inny ładunek przeciwny elektryczny, inny moment magnetyczny, inne cechy, na przykład liczbę barionową. I pierwsze antycząstki, znaczy antyelektron, zostały odkryte w 30 latach. Potem antyproton później. I w tej chwili każdą cząstkę widzi się w laboratorium jej antycząstkę. Wobec tego istnieje pewna symetria między światem materii i antymaterii i ona jest naturalna jako symetria, jest zagadkowa w tym sensie, że nie wiadomo, dlaczego tej antymaterii wokół nas jest tak mało. Praktycznie jej nie widzimy.
Więc cechą charakterystyczną antycząstek jest to, że jeżeli się je zbliży do cząstek, to one się unicestwiają. Tak jak 1 minus 1 daje 0. One się unicestwiają, no ale mają pewną energię. Już w obecnej sytuacji to nie ma ujemnej energii. Obie mają energię dodatnią i ta energia musi się wyzwolić. Ona się wyzwala w postaci dosyć solidnego wybuchu. Albo idzie to w światło, albo w jakieś lżejsze cząstki. Stąd pojawia się zainteresowanie praktyczne antymaterią. Jeżeli mamy tutaj kawałek materii i kawałek antymaterii, zbliżymy je razem, no to będzie bomba. Tak? To w pewnym okresie stymulowało badanie w tej dziedzinie. Ja jeszcze do tego wrócę. Teraz, ponieważ one się unicestwiają, wobec tego możliwy jest proces odwrotny. Jak się włoży pewną energię, to można wytworzyć taką parę cząstka antycząstka. Trzeba tylko mocno coś uderzyć. No, jak się mocno uderzy dwie rzeczy, no, dowolne praktycznie, ale tak naprawdę to cząstki w akceleratorach, no to można stworzyć parę. I to jest stosunkowo prosty i standardowy zabieg, który w tej chwili w wielu laboratoriach się robi. Natomiast sklejenie antyelektronu i antyprotonu jest już bardzo skomplikowanym technicznie procesem. Sklejenie tego w atom. Trzeba je spowolnić i spowodować, żeby się skleili. No i po co nam taki antyatom i antymateria? Przede wszystkim pytanie, które jest zasadnicze tutaj, czy to będzie taki sam atom, jak ten atom wodoru, który tutaj mamy? Czy będzie miał te same własności? Czy ta symetria pomiędzy materią i antymaterią, rozumiana w najprostszej sytuacji jako symetria atomu wodoru i antyatomu wodoru, ona istnieje? Czy to będzie coś, co będzie takie same, czy bardzo podobne? Otóż, jak zobaczyć taką antymaterię czy antyatom? No, materię możemy zobaczyć okiem, prawda? Widzimy, że coś świeci.
No jest pytanie, co świeci, prawda? Światło przychodzi ze Słońca, tam jest emitowane przez elektrony, które tu, jak widzę ten stół, to tak naprawdę widzę elektrony, które odbijają to światło, one są pobudzane i promieniują. Wobec tego okiem widzimy właściwie elektrony. Jeżeli próbujemy materię wymacać ręką, to też w gruncie rzeczy czujemy elektrony. One się zapierają o jądra, potem o dół też. Możemy materię podnieść, zważyć. No, to bądź usłyszeć. Tu, jeżeli ją podnosimy, to już czujemy jądra, bo jądra są ciężkie. Podobnie jest przy tym, co słyszę. I teraz jak zrobić z antymaterią? No więc najlepiej zobaczyć, prawda? Wymacać jest dosyć trudno, bo jak zbliżymy materię, rękę czy cokolwiek do antymaterii, to wybuchamy. No ale można zobaczyć ewentualnie, czy są wybuchy w kosmosie, czy gdzieś materia z antymaterią tam się styka. Otóż nie ma takich wybuchów. W każdym razie nie ma jakiejś istotnej skali. Wobec tego stąd jest podejrzenie, że antymaterii w kosmosie jest niesłychanie. Inne możliwości typu podniesienia antymaterii są w zasadzie możliwe, ale w tej chwili projektów żadnych nie ma. No i po co nam ta antymateria? No, istnieje aspekt naukowy. Mianowicie tak. Świat wokół nas nie ma antymaterii. Jest wyraźnie niesymetryczny. Podstawy tego wszystkiego mówią, że materia i antymateria mają pewne cechy symetryczne i że kiedyś, w okresie Wielkiego Wybuchu, one istniały razem. Tylko z jakichś powodów antymateria wymarła. Nie widzimy. Wymarła dlatego, że ta symetria nie jest pełna. Antymateria jest jednak troszeczkę inna. Jak się popatrzy, powiedzmy sobie, na ten bardzo prosty model, to okazuje się, że w sytuacji protonu i antyprotonu te kulki są mniej więcej takie same, z wyjątkiem tego, że ładunki są inne momenty. Natomiast dla innych antycząstek jest taka jakaś niewielka plamka. Ta plamka jest, powiedzmy, rzędu 1/1000 powierzchni. I ta mała plamka, która łamie tą symetrię, spowodowała wymarcie antymaterii od czasu powstania Wszechświata. I to jest jeden z punktów, które są interesujące.
Natomiast no, nie ma co ukrywać, że aspekt aplikacyjny ten ciągnie badania antymaterii. No, gdziekolwiek jest szansa stworzenia wybuchu, no to zawsze znajdą się ludzie, którzy będą za tym szli, prawda? Będą to robić. Jeżeli chodzi o aspekt medyczny, to walor antycząstek, w szczególności antyprotonu, jest taki, że jeżeli naświetlamy pacjenta, powiedzmy sobie terapią protonową, czy X-ami rentgenowskimi, to one przelatują przez organizm i zanim dotrą do chorej tkanki, to wszystko zniszczą po drodze. Natomiast antyproton ma bardzo krótką drogę hamowania. Można go zlokalizować w chorej tkance. I to jest jedna waleta. Antyelektron daje podstawę diagnostyczną PETA, pozytonowo-elektronową. Pakuje się w pacjenta środki radioaktywne i potem one się gromadzą w komórkach rakowych i emituje się pozytywnie. I to się wykrywa. Natomiast jeżeli chodzi o aspekty militarne, to od dawna ludzie z kompleksu wojskowo-kosmicznego byli zainteresowani w badaniu, poszukiwaniu coraz mocniejszych rakiet. Pierwsze projekty robione przez znanych uczonych tak to troszkę kamuflowały jako ratunek cywilizacji przed możliwą zagładą. Leci coś, zniszczy Ziemię. Wobec tego były projekty tworzenia rakiet, powiedzmy długości 1 kilometra, które mogłyby uratować 20 tysięcy ludzi w sytuacji kataklizmu. I one byłyby napędzane wybuchami jądrowymi. Te projekty zamarły, ale istniały projekty i istnieją projekty NASA, żeby my zminiaturyzować te rakiety do kilkudziesięciu metrów, no normalnych, i wybuchy byłyby wybuchami jądrowymi, znaczy byłby tam uran na końcu, ale wybuchy byłyby stymulowane antymaterią. Antymateria by się gromadziła, ona by powodowała rozszczepienie i takie projekty są. Był projekt na 50 miliardów dolarów, który podobno prezydent Bush w ostatniej fazie swojej prezydencji skasował. Z powodu kryzysu energetycznego raczej później.
Jeżeli chodzi o transport i przechowywanie, no nie mam czasu omawiać. Można antymaterię przenosić. To się pojawiło w znanym skądinąd filmie o wysadzeniu Watykanu, który to z punktu widzenia technicznego był może niezupełnie sensowny, ale można przenosić antymaterię w walizkach o rozmiarach metra sześciennego. I akurat ja byłem przypisany do eksperymentu, który miał wozić takie antyprotony w takiej walizce do Japonii. To jest trudny eksperyment, został przesunięty poza moje, że tak powiem, mój horyzont życiowy. Bardzo żałuję, bo byłem tam ewidentnie najstarszy i miałem nadzieję, że to ja będę woził te walizki. No i ostatni, to co chciałem powiedzieć, to koszta produkcji. Więc 1 gram przy produkcji cernowskiej w tej chwili wymagałby o tyle lat produkcji cernowskiej, zbierania. Każdy rok by tyle kosztował i z tego 1 gramu można by dostać 3 bomby typu Hiroshima. No więc wyraźnie cele militarne są nieopłacalne. Z drugiej strony w tych projektach amerykańskich mówi się, że produkcja roczna laboratorium Fermiego wystarczyłaby do tego, żeby zebrać tę walizeczkę, włożyć tam tą małą rakietę i powodować wybuchy typu jądrowego i można byłoby przy pomocy rocznej produkcji Fermilabu dotrzeć do Plutonu. Czy nawet poza Układ. Minimalne koszta teoretyczne. Gdybyśmy potrafili zamienić bezpośrednio energię z elektrowni siekierki na pary, na materię, antymaterię, to jest podobno minimalny koszt. 3 miliony dolarów za gram. Technicznie w ogóle nie wiadomo, jak to zrobić, ale ekonomicznie jest to już cena no, taka warta. Dziękuję.
Dziękujemy pięknie. Czy są jakieś pytania?
No, pytanie jest o przechowywanie się, że spóźniłem, przepraszam bardzo, bo przechowujemy w polu magnetycznym, tak? Ale jeżeli natura pola magnetycznego to jest w zasadzie materii, no, tak jakby myślę, odniesienie do materii, jaką znamy, to dlaczego nie mamy anihilacji w naszym polu magnetycznym?
Przechowujemy. Te pułapki to są takie same pułapki jak normalne pułapki Paula, czy W polu magnetycznym się. I teraz ja widziałem dwie. Jedna do tego eksperymentu przewożenia. Jedna miała metr sześcienny, a druga miała powiedzmy 5 metrów sześciennych. Więc one istnieją. Przechowywanie jest możliwe. Wklejenie tam do tej pułapki antymaterii w sensie antyatomu jest niesłychanie trudne. Oni w CERNie mają w tej chwili kilkaset co najwyżej przypadków antywodorodu. I to tylko jeszcze nie doszły do pułapki. Tak? Więc
De facto nie ma jeszcze potwierdzonego przechowywania antymaterii.
w tej chwili nie ma. W tej chwili nie ma. Ale ci ludzie, którzy robią te pułapki, oni są pewni, że to, co jest pewne w tym eksperymencie japońskim, to jest troszkę inna sytuacja. Ma się normalne jądro z dużym nadmiarem neutronów, sprowadza się antyproton z CERN-u i robi się atom, gdzie jest antymateria na orbicie. I trzymanie takiego atomu w pułapce nie stanowi. Bo łatwo go skleić i antywodorem póki co.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Może dlaczego nie stwierdzono albo nikt nie wie o istnieniu antyfotonu?
A istnieje cała kategoria cząstek, które są tożsame ze swoimi antycząstkami. To muszą być cząstki neutralne, po pierwsze. I inne liczby kwantowe, tam barionowe i tak dalej, muszą być zero. I foton jest właściwie sam dla siebie antycząstką. Stąd to jest taka wyróżniona kategoria formalnie. Jest tak z fotonem i z mezonem pi0. On sam dla siebie jest antycząstką. Dlatego to jest bardzo specjalne. Ale formalnie jest to możliwe. Inną taką możliwością jest neutrino Majorany. To jest neutrino, które ma moment magnetyczny, znaczy ma spin, nie ma ładunku i być może taki istnieje. Znaczy takie poza fotonem istnieją formalne możliwości takich cząstek, ale tylko foton jest sam dla siebie antycząstką.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy za tydzień.
W ciągu ostatnich 7 lat, które upłynęły od poprzedniego referatu, zmieniło się trochę, to znaczy są nowe eksperymenty, które chciałbym przedstawić. Głównie, a właściwie jedynie robione w europejskim ośrodku cern pod Genewą. Przy pomocy różnych zespołów japońskich, amerykańskich i europejskich. Eksperyment Asakusa stworzył wiązki antywodoru i jest w stanie przenosić je w specjalnym rurze, nazwijmy to, do odległości kilku metrów. Temu eksperymentowi udało się póki co zmierzyć masę antywodoru i porównać z masą wodoru. Dokładność tego eksperymentu wynosi 1 bilionową część masy. Eksperyment alfa zrobił pomiar ładunku antywodorów. On powinien być równy 0, tak jak ładunek wodoru. Tutaj również zmierzono, że on jest zerem z dokładnością do 1 bilionowej części ładunku elektronu. Inny typ eksperymentów to było badanie własności przyciągania antymaterii w polu ziemskim. Oczywiście zawsze się znajdą ludzie, którzy będą sądzili, że antymateria nie będzie spadać, tylko poleci do góry. To jest bardzo mało prawdopodobne. I dwa eksperymenty są w przygotowaniu. Jedna to jest coś, co można by porównać z rzutem kamieniem. Antymateria wyrzucona z pewną prędkością spada na ziemię po paraboli. Można tą parabolę zmierzyć czas spadania, upadanie. Ten eksperyment jest zaawansowany, ale nie gotowy. Drugi eksperyment to jest analogia eksperymentu Galileusza zrzucania kamieni z wieży w Pizie. Tutaj zrzuca się antywodór w pewnym urządzeniu, które ten antywodór będzie spadał i będzie się obserwowało, jak on się zachowuje. Jak spada i czy w czasie spadania jego reakcja na światło będzie taka sama jak dla normalnej materii. Te eksperymenty wymagają spowolnienia antywodoru do prędkości bliskich takim codziennym naszym prędkościom, czyli do 1 metra na sekundę.
I w eksperymentach, w jednym eksperymencie tego typu bierze udział nasz instytut. To jest bardzo ciekawy eksperyment. Najpierw tworzy się jon, który zawiera antywodór i jeszcze dodatkowo pozyton, czyli jest dodatni. Jego się łapie do pułapki i ta pułapka, w tej pułapce odrywa się ten dodatkowy pozyton i patrzy, jak spada w dół pod wpływem ciążenia ziemskiego antywodór. Otóż zapewne on będzie spadał, ale prawdopodobnie będzie się odbijał od dna i będzie można obserwować pewne oscylacje tego antywodoru. Oba eksperymenty obiecują dokładność pomiaru stałej przyciągania ziemskiego, która wynosi około 10 metrów na sekundę kwadrat, z dokładnością do 1%. To nie jest dużo, ale to dopiero jest wstępna faza tych eksperymentów. Niestety główny cel tych eksperymentów, czyli badanie symetrii odbicia, łączonego odbicia, zmiany znaku ładunku, odbicia w lustrze i odwrócenia biegu czasu, nie został osiągnięty jeszcze. Pracują nad tym trzy zespoły. Jeden amerykański, drugi głównie japoński i trzeci europejski. No i trzeba mieć nadzieję, że wkrótce będzie wynik.